Cześć tato. Witaj. Wszystko gra? Tak. Jak moja córeczka? W miarę. Co się stało? Źle, że wyrzuciłeś wujka Willego. I Już o tym rozmawialiśmy. Nie martw się, znalazł się. Zmieńmy temat. Pewnie opiekuje się inną dziewczyną, gdy jej ojciec wyjeżdża. O co ci chodzi? O nic. To nie w porządku. Dbało o twoje interesy i córkę. Peter się tobą zajmie, więc o co chodzi? O nic. Nieważne. Muszę wyjechać do Rzymu. Co? Dopiero wróciłeś z Hongkongu. Znasz świat biznesu. Jak to się skończy, będę z tobą cały czas, aż sama poprosisz, żebym wyjechał. Zawsze mówisz to samo. Taki już jestem. Zrozum. jak tam z Miguelem? Nie chcę o tym mówić. Co się stało? Daj spokój. Nie będę się mieszał w Twoje sprawy. Pokażę Ci coś przed wyjściem. Alma prezentuje Twoją nową kolekcję? Wybrali ją, gdy byłem w Hongkongu. Świetnie wygląda. Ma wspaniałe ciało. W ogóle nie widać po niej lat. Wiem. Nie pokazuję ci tych zdjęć bez przyczyny. Mam prośbę. Jaką? Przekonaj ją, żeby rozwiązała kontrakt. Co takiego? Co robisz przy babskich szafkach? To sposób na przyciąganie lasek. Wiem, co się stało z Giovanni. Co? Opiekuję się chory ojcem. To chyba nic poważnego. Spotkam się z nim. To niemożliwe. Czemu? Dziś wybory. Kto tak postanowił? A jak myślisz? To niemożliwe. Nie pójdę. Co ci zależy? Zejdź, bo widać ci kinu. Nie rób nam stydu. Dlaczego ja muszę iść do tego matoła, a nie odwrotnie? Skrzyczycie, da karę i postaraj tak. Nie pójdę na ścięcie Widzisz? Uderzyłaś się za karę Masz na ze wszystkimi nauczycielami A teraz zadzierasz z nowym Jak jest taki odważny, to niech się wyżywa na szczurach laboratoryjnych Tam ma jednego, a tam drugiego Może nie naskarży, że oblałaś go farbą Ale musisz z nim pogadać Zbytek łaski A propos szczurów kto ci pozwolił zmienić termin wyborów? Wychamuj. Ja jestem od przyspieszania. Wybory będą dziś. Bo ty tak chcesz? Zgadza się. Zabieraj łapy. Wybory będą dziś, bo tak powiedziała. To wspólna decyzja. Wymaga zgody obu stron. Chcę, by wybory odbyły się dzisiaj. I kropka. Boisz się przegrać? Mają być dzisiaj? Tak, teraz. Tak. Zaraz to ogłoszę. Dobra. Co ci odbiło? Co to? Otwórz. Zaciekawi cię. To nowe projekty. Nie chodzi o pracę. Znalazłem to w internecie. To zdjęcia mi, twojej córki. Zabierz. Myślałem, że się ucieszysz. Należy do znanego zespołu muzycznego. Nie wymawiaj więcej jej imienia. Jasne? Idź stąd. Nie rozpraszaj mnie. Muszę skończyć pracę. Dobrze. Nie pójdę. Nawet nie wiesz, co chcę ci powiedzieć. Na pewno pan na mnie naskarży. Nie dam ci karnych punktów. Więc czego pan chce? Zobaczysz. Chodźmy. Lubi to? Podejdź tu. Co się stało? Jaką umowę zawarłaś z Santosem? Uczę się. Powiedz. To dla mnie bardzo ważne. Jestem zrozpaczona. Proszę. To sprawa między mną a Santosem. Zaczekaj. Skoro chodzi o niego, to także o mnie. Zakochałam się. Jak możesz tak mówić? To poważne słowo. Nie używa się go od tak. Najpierw szalałaś na punkcie Leonardo, a teraz Santosa. Tak naprawdę nigdy nie kochałam Leonarda. Ale Santos mnie fascynuje i jestem w nim zadłużona. Co to za umowa? Powiedz jej, dam ci spokój. Proszę. Wciąż te same błędy. Okropne. Poziom jest coraz niższy. Czym mogę służyć? Słyszałem, że rozmawiała pani z dyrektorem. I co z tego? Nie lubię, gdy ktoś mnie obgaduje. Nie mówiłam konkretnie o panu. Nie spodobała mi się scena z udziałem uczennicy, więc powiadomiłam pana Gandhiję. W tym wieku nie powinna pani uczyć. Wiek nie gra roli, o ile dobrze wykonuje się swoją pracę. Właśnie. Nic nie łączy mnie z uczennicami ani z nauczycielkami. Jeśli ma pani zastrzeżenia, proszę powiedzieć o nich wprost. Skończył pan, bo pracuje? Tak. Dobrze, że się zrozumieliśmy. Do widzenia. Do widzenia. Coś się stało? Obiecałam Santosowi, że jeśli poudaję Twojego chłopaka, przez miesiąc będę mu prała ciuchy. Myślałam, że to coś ważniejszego. Na przykład, że się kochacie. Dzięki. To nie to. Od kiedy zaczęliście się kolegować, myślałam, że coś Was łączy. Ulżyło mi. Jasne. Pierwszy raz ktoś mnie wybrał. Rozumiesz? Bardzo go kocham.